Dane są dwa okręgi o środkach w punktach P i R, styczne zewnętrznie w punkcie C. Prosta A B jest styczna do obu okręgów odpowiednio w punktach A i B, w tym i w tym, oraz kąt A P C, kąt A P C to jest alfa i kąt A B C to jest kąt beta. Wykaż, że zachodzi coś takiego, czyli że alfa to jest sto osiemdziesiąt minus dwa beta. Proponuję tutaj troszeczkę pośledzić nasze kąty. Co możemy zrobić? Zawsze jak kąt jest styczny, jeżeli prosta jest styczna, no to tu będzie dziewięćdziesiąt stopni. Podobnie tutaj też będzie dziewięćdziesiąt stopni. Zatem ten mały kąt, ten mały kąt będzie miał miarę dziewięćdziesiąt minus beta, prawda? Bo tu jest beta, całość jest dziewięćdziesiąt, czyli tutaj muszę mieć dziewięćdziesiąt minus beta. Od dziewięćdziesięciu zabrałem beta. Jeżeli tu jest dziewięćdziesiąt minus beta, to ten kąt też musi być dziewięćdziesiąt minus beta. Dlaczego? Ponieważ trójkąt C B R jest trójkątem równoramiennym, bo to jest promień i to jest promień. Te dwa odcinki są promieniami, czyli te dwa kąty muszą być takie same. Co dalej? Jeśli lekcja się podoba, zapraszam na mój kurs w w w kropka magia myślnik matematyki kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Popatrzmy teraz na ten kąt. Na ten kąt sobie popatrzmy. Jak go policzyć? Oznaczmy go na chwilę roboczo jako x. I teraz co my wiemy o tym x? Wiemy, że x dodać ten kąt, czyli ten dziewięćdziesiąt minus beta, dodać ten kąt, czyli dziewięćdziesiąt minus beta, dadzą w sumie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli zapiszmy x dodać dziewięćdziesiąt minus beta, dodać dziewięćdziesiąt minus beta, czyli sumujemy te trzy kąty w trójkącie, musi dać nam sto osiemdziesiąt stopni. No to sobie obliczmy x i uzależnimy tego x od kąta beta. Czyli x dodać dziewięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt stopni, odjąć beta i odjąć beta, czyli odjąć dwa beta, daje nam sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt stopni sobie skracamy stronami, czyli mamy, że x minus dwa beta to zero. Minus dwa beta przerzucamy na drugą stronę, czyli nasz x to jest dwa beta. Pamiętajmy, że zmieniamy znak na przeciwny przy przerzucaniu na drugą stronę znaku równa się. Nasze x to jest dwa beta, czyli tutaj możemy sobie wpisać po prostu dwa beta. I teraz popatrzmy dodatkowo, ponieważ prosta A B jest styczna do obu okręgów, to ten promień P A i promień R B są prostopadłe do podstawy, czyli tu jest kąt prosty, tu jest kąt prosty, zatem one względem siebie muszą być równoległe. Skoro P A jest prostopadłe do podstawy, R B jest prostopadłe do podstawy, to one muszą być względem siebie równoległe. To jest taka sytuacja.
Hemoglobina, halucynacja. Jeden jest prostopadły, drugi jest prostopadły. Zatem muszą tworzyć trapez. Trapez, bo mają dwa, dwie podstawy równoległe do siebie. A jest taki warunek w trapezie, że suma boków przy jednym ramieniu, to tak jak, czyli na przykład tego alfa i tego kąta, u nas to jest dwa beta, muszą być równe sto osiemdziesiąt stopni, czyli alfa plus dwa beta daje nam sto osiemdziesiąt stopni. To teraz co zrobimy? Przerzucimy dwa beta na drugą stronę i mamy, że alfa to jest sto osiemdziesiąt stopni, odjąć dwa beta i to jest teza zadania, czyli co kończy dowód. Jeżeli ktoś nie pamięta o tym, że suma kątów przy jednym ramieniu w trapezie musi wynosić sto osiemdziesiąt stopni, to niech po prostu sumuje tutaj kąty. Zobaczmy, suma kątów w czworokącie to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, to musimy wiedzieć, czyli dziewięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt plus dwa beta tutaj i plus alfa musi dać nam trzysta sześćdziesiąt stopni. dziewięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt, przerzucamy na drugą stronę, czyli będziemy mieli dwa beta plus alfa to się równa trzysta sześćdziesiąt stopni odjąć sto osiemdziesiąt, czyli dwa beta plus alfa to jest sto osiemdziesiąt stopni, no i otrzymujemy takie samo równanie, czyli alfa to jest sto osiemdziesiąt stopni minus dwa beta, co kończy dowód.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam również na mój specjalny wideokurs. Link do niego znajdziesz w opisie filmu pod spodem oraz na mój fanpage facebook kropka com ukośnik mister Ciupik. Do zobaczenia.